Nie posiadasz coinsów na paczki i składy? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności i trafią one bezpiecznie na Twoje konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem ADRYAN macie pięć procent zniżki. Więcej informacji w opisie filmu. Polecam. Niemalże dokładnie rok temu zwykły kibic wygrał tysiąc złotych na moim odcinku. Dzisiaj postaram się zrewanżować, podwajając przy tym stawkę. Siemanko, z tej strony Adryyan, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiejszym gościem i przeciwnikiem będzie zwykły kibic. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jest, no i moi drodzy, na pewno pamiętacie, rok temu w Draft sto dziewięćdziesiąt pięć Challenge'u walczyliśmy o tysiąc złotych. Tam postawiliśmy o pięć stówek, ale dzisiaj nowy rok, nowe wyzwania. Dzisiaj stawiamy po, po tysiaczku, po tysiaczku. E, dokładnie, lecimy na stół.
Cały hajs, cały hajs idzie.
No i proste zasady, ten kto zrobi lepszy draft, miejmy nadzieję, że ten draft sto dziewięćdziesiąt pięć, ten wygrywa całość, czyli dwa tysiące złotych.
To ja.
Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawiacie łapki do góry, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Spróbujmy się chociaż zbliżyć do tego, co zrobiliście rok temu, bo niemalże, bo niemalże rok temu dokładnie spotykaliśmy się w podobnym celu.
Nie dadzą rady, nie dadzą.
Także zostawiajcie łapy do góry, no i wbijajcie do tego pana, bo tam też odcinek ze mną.
To już byłoby co innego.
Także wiesz co, ty zaczynasz, także jazda i robimy naprzemiennie te drafciki.
Aha. Za końsy?
Za końce oczywiście, że tak.
Kurczę, jak jestem ja i ty, to zawsze muszą być drafty, ale...
I wiesz co, ja ci życzę powodzenia mimo wszystko, nie?
Było tak, że wygrywałem, było tak, że też wygrywałem. A dobra, idziemy tak, trzy, trzy, to też każdy ma po trzy drafty na początek. Aguero niby może...
Wiesz tego João Moutinho, daj szansę Moutinho.
Aguero może wypaść lepszy niby, nie?
Oj, no wiesz, no, może wypaść, ale czy wypadnie? No Thiago też może lepszy wypaść, no.
Zobaczymy. Thiago, ale lepiej Aguero, a ter...
No Messi, Messi, no ale chyba musisz go zabrać.
Nie no, Messi tak, już takiego Messiego lepiej nie odpuścić, bo to nie ma co, a tym...
Znakomicie, brawo, tak jest, to jest to, co chcemy widzieć w twoim wykonaniu.
Ale Poulsen, po... Oho, oho!
A, no, ciężki wybór przed tobą, czy Cristiano...
Aha, bo my robimy ogólne overallowo, tu nic innego nie bierzemy, żadnych punktów.
Tak, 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 Cristiano Redondo, czy może Barnes?
Nie no, biorę.
O, jednak pod ocenę, pod ocenę.
Zgrania nie będzie, po co zgrania? Oho, oho, Parejo! Może kolejny... A, u!
O, Stevie G, no Steven Gerrard.
O, a ten Eggestein, ja go lubię, ja go miałem w klubie kiedyś.
<laughs> Jednak tutaj Stevie jest chyba troszkę lepszą opcją.
Ale Gerrard jednak... A tymczasem Berchiche, no najlepszy overallowo, Totsik.
O, Berchiche. No ewidentnie. Nie, nie ten challenge dzisiaj.
O, a!
No chyba Carles Puyol pod zgranie, bo tylko jeden overalla mniej.
Pod zgranie.
No ale ten draft taki niby okej, ale nijaki taki trochę, nie?
Tak, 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 tak jak ja ten draft.
O, Marcano.
Marcano.
Ma
Kolejne dwa totsy, Godin.
Uuu, Godin. No, duża różnica overalla, chyba trzeba go zabrać.
O, dziewięć trzy, Sergio Ramos. Tu jeszcze później będzie coś tam pozmieniane. Tu, dobra, idźmy w tego Godinka. Bramkarz yy, Yashin.
Goalkeeper!
Dej Yashina.
Nie. Nie jest to szczyt marzeń, ale jeszcze możesz to poprawić, no nie?
Mogę to poprawić, także poprawmy to już teraz, moi drodzy. Nie ma czasu do stracenia, państwo drodzy.
Mm, Kostić, Kostić może być. Jest.
Moi drodzy państwo, u, Lehmann, idealnie tu na bramkę.
Lehmann, Lehmann, tak jest.
Sosa, Dziękuję.
No wiadomo, wyższy overall tylko jeden punkt, a on i tak się nie zgra z nikim, więc...
Spaghetti nie. Zobaczcie. A Lehmann podobno jest kocurem.
<laughs> Zabrał zgranie. No i uwaga, co? Coś tu się dzieje.
O, Felipe Anderson.
No Felipe Anderson.
Ale jest Polak Rodak.
O, witamy, Jóźwiak, tak jest.
A, nie.
A nie tym razem, niemożliwe. Największy Janusz polskiej sceny FIFA odpuścił <laughs> tym razem Polaka.
Ale mam go w składzie. Oj, o, ależ tu Ginter.
Uuu, Ginta.
Robertson taki bidny, ale nie wezmę go do składu. Nie no, tego Gintera trzeba wziąć, Niemiec.
Tak jest, Ginter.
Kolejny zawodnik tymczasem, znowu Totsy.
O, o, o! I znowu z ligi niemieckiej, ale się ekipa tworzy.
Ależ tu Davis.
Cztery karty.
No dobra, to jest pierwszy draft, gościu. Ja się tu... O!
O, a z takiej flary, proszę bardzo, Antoine Griezmann.
Uuu! Fred, że taki? No moi drodzy.
Myślę, że draft sto dziewięćdziesiąt dwa jest tutaj w twoim zasięgu.
To chyba tyle. Chyba, że...
No nie, no nie, no nie, opanujmy się, nie podniecajmy się za bardzo.
Cuadrado. Prawa obrona. O, on tam może overall podnieść, ale zgranie w ogóle nic nie podniesie.
No właśnie, no, pod overall chyba leć, bo zgranie będziesz miał raczej pełne, trener musi dać jeden.
Dobra, Angel. Ostatni, moi drodzy. Wstajemy! Atal.
Ten Alex Telles, ten Atal to jest totalny kocur, no ale tutaj wiadomo chyba od podocenka Alex Telles.
osiem cztery.
Także co, teraz układa ławkę, pan Zwyklaczek.
Szybciutko, pa. Pana to, pana to.
Yy... <laughs> Wiem, będzie cięcie i już będzie ułożona.
<laughs> Że będzie to... <laughs>
<laughs> Widziałeś mnie?
A ty...
<laughs>
A tym się wys... A tutaj jest jakbyś wrzucił obraz jakiejś innej gry w ogóle. Z dupy coś. Takie kurwa Mario. I pana to. I psy tego Telesa na Mario jak lata.
Zacząłeś solidnie, ale bez szału.
No ale ławka wygląda naprawdę solidnie.
Zobaczymy teraz, czy to dam radę przebić. No tak, no ale wiesz, na ławce to...
Tak gdyby tu dla tego Thiago był kto inny, tu jakby była prawa obrona inna i tu jeszcze na przykład lepsze zgranie, to by było sto dziewięćdziesiąt trzy na pewno, jak nie lepiej.
Tak, tak. Tak, tak. Jeszcze do tego inni ludzie siedzący tutaj i fajny film wychodzi wtedy.
Także <laughs> oddaję ci pada i lecisz.
Lecimy dalej. <laughs> Okej, a więc czas się przebić, mój drogi.
Nie ma takiej opcji.
Oczywiście, że jest.
Przynajmniej możesz to wyrównać, gościu.
Patrz, ja będę cztery trzy trzy ofensywnie.
Na bardziej... No ja miałem cztery trzy trzy bezofensywnie.
No właśnie.
I na początek... Oj, oj, oj.
No zaczynam, zaczynam ciutkę lepiej. Biorę sobie Overmarsa i cyk, prawe skrzydełko i teraz...
Hadji. Tak, bo Holandia tak. Messi. O!
Uuu.
A!
No.
Ocampos, taki, no, biedniejszy Messi, czy ja
Zacząłbym się martwić na twoim miejscu. Patrz, co teraz się dzieje, przyjacielu. A? Trzy karty i trzy ikony Optimus Prime?
Halo! Może lepiej kończ to już.
No to napastnik. Kontynuujmy, a nie, nie będzie dobrze tutaj. Chociaż, chociaż uuu!
Jak nie? Co? Ja... Ej, ej! Nie no, dziewięć...
Witam, Carlos Tevez dziewięćdziesiąt pięć.
Panie...
Znakomicie to wygląda na razie. No i co, ja sobie lecę dalej w takim razie.
Średnio ma dziewięćdziesiąt trzy ocenę. Ale no.
No dobra. To się musiało stać w końcu, nie przejmujemy się tym. Patrz teraz, magia ławki. To jest takie odczarowanie tego Freda.
No, nie do końca Fred został odczarowany tym razem. Yy, biorę sobie pana Ocamposa i jeszcze jeden z ławki w takim razie.
Dzięki.
Yy, uuu, klasa.
Serge.
Serge Gnabry.
Kurczę, co za ludzie. On umie w te drafty.
Dam sobie go tutaj. Kurczę, wiesz co? Coś się tutaj psuje.
Zané.
Biorę pana Zalaha.
No coś...
Esio.
Oj, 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 oj.
O, Ginter pojawił się.
Ten Ginter wypada, drugi draft pod rząd. Ginter?
Dokładnie. I może kolejny dobry stoper.
Chyba się prosi.
Piu!
Uuu,
Smalling! Tak jest. No, zanosi się na coś ciekawego, tak jest.
potężny drafcik. Na...
Uwaga.
Co tu to, to w ogóle...
Oj, Mariano chyba, pod tego Garrinche, bo on tam zieloną krechą się połączy.
No Mariano Italiano. W sensie, że Brazylijczyk, tak.
Weźmy sobie Mariano. No i bramkarz. Halo, halo.
Halo, Kanada. Ha!
Otóż nie.
O nie, o nie, o nie.
O, Quincy. Witam serdecznie, Quincy.
Tu puścić, nie.
dziewięćdziesiąt trzy ocena, siedemdziesiąt pięć zgrania, siedem wyborów do końca.
Jeszcze będzie gorzej, jeszcze będzie źle.
Ojej, oj, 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 oj.
Rosji. Pustowanie, naładowanie tych jaśków wszystkich.
Ale kurczę, każdy, każdy pies z innej wsi, jak to się mówi.
Oj, au, au! Tam szczekają. Nie, nie!
O, olala!
Van de Beek idealnie tu pasuje.
Bardzo ładnie, panie Van de Beek. Pod względem oceny jest ok, ale to zgranie, no kurczę, goalkeeper, tutaj...
Bramkarz tu wypadnie tu. Ikona.
A dwadzieścia zgrania to ja tu nie, nie uciągnę. Jest Dani Carvajal.
Dani, Carvajalva jeszcze.
Ale co z tego? Patrzę jeszcze na jakieś różne opcje, jakimi można by to połączyć, ale ciężko, ciężko będzie jeszcze dwie karty.
Oj. Co?
Kolejne tocy oczywiście, bo przecież mało ich mamy.
Co tu jest? Halo! Bo Hakimi połączy się i z Gnabrim i tu z Ginterem.
Myślę, że tak, myślę, że pana Hakimiego sobie zabierzemy.
Patrzcie na to, patrzcie na to. O!
Oj, całe dwa zgrania, tak jest.
Ale połączył się?
Ostatnia karta, bramkarz ikona na ławce wybrany? Niestety nie.
Oj, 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 oj.
Alisson nie da zgrania, Handanowicz. No i Handanowicz jakieś tam da. Na to wygląda, tak jest, tak się, to się zgadza. Handanowicza damy plus trzy. No ale kurczę, no.
No klej, klej to, panie.
Nie no, ocena tutaj jest znakomita, ale... No nic no, choćbym bardzo chciał, to nic tutaj nie zdziałam. Myślę, że na pewno nie ma opcji ułożenia pełnej ilości zgrania. Trener też go nie da. Yy, no i nawet nie wyrównam twojego wyniku. Zaczynało się tak, jakbym miał cię przebić, a potem...
Taki skład, ta, co to miało nie być?
A potem coś się popsuło, coś się ewidentnie popsuło. No da.
Drodzy Państwo, to jest ten moment, ta chwila, że jeżeli jeszcze ktoś tego nie zrobił, żeby zostawił łapkę w górę.
Tak jest, dokładnie.
Uuu, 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 uuu.
Zgadzam się w stu procentach. I formacje masz takie, no...
A, ja się bawię. cztery jeden, ja no Państwo, moi drodzy, dlaczego nie? Dlaczego nie? I tak wiadomo, że jak...
No i masz, masz kapitana do tej formacji.
Jak pa, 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 mhm, Pini Zahavi, Eze, Ziyech.
Patrz, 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 patrz. Mm, Zahavi. Eze. Ale już karty, ale <laughs> niesamowity draft się zapowiada. Nie.
Ua, Dybala.
Wow! Ale wyleciał, znikąd się wziął. Na razie same niebiesko-białe flagi.
Ua, i tu jak go przestawimy, nic. Ładnie, ładnie.
Oprócz tego Hazarda.
Tak, ale tak to same. Patrz teraz, patrz teraz! Na pa.
Nakagawa! O, Zane.
Ależ, no cóż, no niestety, chciałem, ale wyszło jak zawsze, a tymczasem, moi drodzy, Hernandez, welcome.
No proszę, no proszę.
Prawa obrona, ikona.
Puyol będzie.
<laughs> No łapka może wszystko zmienić, tak?
To więcej z... Patrzcie na to. No i zaczynamy ławeczką zmieniać. Środkowy pomocnik defensywny, on co tu zmieni? No może tam może wejść w sumie tu pod Brazylijczyka, pod to. Uwaga, teraz będzie fajny gość.
Ej, ale to w ogóle ikony nie trafiam praktycznie.
Tak by nic nie dało.
Powiem ci, że to tak wygląda na razie.
Przez okienko. Jak orzeszki z czekolady!
O. O.
Kante, to ty!
No to już ma sens, to już ma sens.
Czekałem na ciebie. Jeszcze będzie dobrze, jeszcze będzie lepiej, jeszcze będzie super, ale teraz, moi drodzy państwo, Rashfordzik, Rashfordziku, no witam.
O, o, no tu już coś powoli to ma sens. Mega dziwne drafty.
Cztery karty do końca, wszystko jest możliwe. Tu może wylecieć naprawdę każdy zawodnik, a ten Garrincha łączy tam bardzo dobrze wszystko.
Nie, nie, nie. O! No Garrincha, Garrincha pomoże, tak.
Moi drodzy państwo, tego to nawet ja się nie spodziewałem.
Może Zaha Zahabiego? Plus dwa? Serio? Tylko tyle?
Tak, tak, tak. Ale teraz jeszcze!
Meo, Meolessi.
Dobra, to by nic nie dało.
No, to by nic nie dało i tak, no. Więcej niż dziewięćdziesiąt dwa oceny nie będzie.
Nawet jakbym... Chyba żebym trafił trzy kolejne ikony jakieś, ale to wtedy...
Tak, a zgrania i tak nie ułożysz, więc po prostu swojego wyniku z pierwszej rundy no nie przebijesz, choćbyś się nie wiadomo jak starał.
Czyli jakby nie było, dalej jestem najlepszy. Pomimo tego, co widzicie tu.
No tak. Tak, ale ja teraz nie mogę przebić, więc dziękuję bardzo.
Możesz, ale tego nie zrobisz.
No nie zrobię tego samego błędu co ty z formacją, że sobie wezmę jakąś dziwną, wezmę dziwniejszą.
Także... Co? Patrzcie na to. I od razu zbustowany. Bo to jest lepszy, gorszy, lepszy, gorszy.
Ronaldo, nie wiem, nie wiem, tutaj Garrincha dajcie. O, dziękuję. Uwaga, uwaga, uwaga. No nie, no, no przecież to jest dramat, no. Kolejna karta.
Super!
Okej, okej.
Hadji.
Hadji. Ławeczka.
Proszę Państwa, dalej.
Uwaga, uwaga. O, Crespo.
Crespo. I
Nie, no nie, mi się nie podoba coś tutaj. Coś ewidentnie jest zepsute. Marcano. Ale to nie, nie jest to, czego ja szukam. O, Sol Campbell to już tak fajniej wygląda trochę.
no, połączył tu? Nie, no, no.
Tak, i teraz jakiś totsik.
Zgranie będzie.
No, Bercicie. I tutaj Tots Alexander Arnold albo Tots Wan-Bissaka, proszę.
Czekaj, pakują, pakują, poczekaj, bo pakują, pakują tam, pakują.
Patrz, patrz, jak ładują kartę dobrą.
E, wysypie się. Tum, tum, cz.
O, na to czekaliśmy. To był...
To upchali, powiem ci.
To przez to serwery wywaliło. Dobra, bramkarz. Nie, tego draftu już nic nie uratuje. Ja czuję, że to będzie kolejny fatalny draft.
Nie, no. I patrz, co ci się nie podoba, gościu? Pa na to.
No nie podoba, nie podoba mi się to, co tutaj leci. Patrz, patrz.
Pa na to, pa na to, Godin wchodzi jak w złoto. Za Vertonghena. I pa, zgranie, patrz, patrz na zgranie. Godin i Vertonghen. Patrz na to!
Uuu, plus trzy. Nieprawdopodobne, co tu się właśnie wydarzyło.
Czana trzeba zmienić.
No trzeba, trzeba, ale nawet zgrania nie będzie, wiesz?
Patrz na to. Uh! Uuu.
Nanda? Nie, nic nie da.
Nic nie da.
Oj, dobra, musiałem tutaj wyrzucić Emre Cana, żeby była wyższa ocena, a że jak go wyrzucę, to już w ogóle wtedy nie będzie szans na zgranie, to znowu muszę powiedzieć to samo. Nie dorównam ci, nie będzie draftu sto dziewięćdziesiąt dwa nawet.
cztery trzy trzy to jest formacja, którą wybiorę ja, czy ty? Z defensywnym... Kurczę, ten defensywny w sumie lepiej zawsze siądzie, nie?
No tak wygląda ciekawe, parę się wysuwa tak do dołu.
Lubię, jak się tam czasami coś tak bang, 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 bang. A teraz tymczasem rozpoczynamy od Hadżiego.
O, ja bym brał Hadziego, tak.
Jest i Hadji. No to idźmy na drugą stronę. Tu będzie Garrincha, tak? Tu będzie Garrincha, nie.
Boże, jakie to będzie słabe. Środkowy pomocnik, tu musi być ikona.
O, teraz będzie dobrze, patrz. Morales.
A koło niego będzie biegał, nie będzie.
Mm, Modric. Z takiego szału.
Kante, Kante!
Nie. Philips, no.
Phillips, bardzo dobry zawodnik, ale z grania jak nie było, tak nie będzie.
Tak jest, tak jest. Tak nie będzie.
Ale ten Phillips...
Ale zamień Philipsa z Morales. Aj, nie.
Zaraz, spokojnie, tymczasem...
Mm, ty wolisz poczekać.
Leibold?
Nie, nie, nie. Nie.
Czyli szykują się na ostatni draft, ale chyba, że jeszcze nikt inny jak Carles Puyol.
Znowu Pujol. No mówię ci, że on zawsze. On u ciebie zawsze jest, to było wiadomo, że on tam będzie.
Bramkarz Ter Stegen.
Jakaś ikona?
Jest, Lehmann!
Tak, no.
Witam Niemca, guten Tag.
No dawaj, dawaj. Ja, ja myślę, że tutaj może się coś ciekawego wydarzyć jeszcze.
Lecimy, moi drodzy, nie ma to tamto. Zobaczcie na to!
O, Jan Zoma.
Jan Zuma.
Oj, teraz może być grubo. O, Petit, no to jest coś, co ci się przyda.
Państwo drodzy, to jeszcze nie jest koniec, bo wypada Lala, który...
Ajajaj, lala. No nie pasuje tutaj zupełnie.
Żadnego tu... No, trzeba wziąć, trzeba wziąć, bo to by nic nie dało.
No tak, pod ocenę, pod ocenę, tak. Trzy karty masz i chyba swojego sto dziewięćdziesiąt dwa nie przebijesz, mój drogi, wiesz?
Także rekord, chyba że teraz Garrincha tutaj wskoczył niczym Brazylijczyk z konopi.
I dawaj.
Ostatnim zawodnikiem, ojoj!
No tylko teraz co robisz? Griezmann czy De Jong?
De Jong chyba lepszy.
Dobra, wygląda na to, że i tak jakbyś tutaj stawał na głowie, to i tak dziewięćdziesiąt dwa oceny znowu zrobisz, a zgrania chyba i tak pełnego nie ułożysz, a nawet jakbyś je...
No nie ma tu. Aha, na głowie stanąć.
A nawet jakbyś zgranie ułożył, to i tak byś tylko wyrównał swój wynik z pierwszej kolejki, więc po prostu teraz robię draft sto dziewięćdziesiąt dwa remis, robię, robię coś lepszego, wygrywam, robię coś gorszego, przegrywam.
Wychodzisz.
Proste, proste, lecimy z moim draftem, trener byle jaki, zapraszam. Nie no, to jest dobra formacja, patrz teraz!
To jest potężna. To nie jest cztery dwa dwa dwa, ale będzie super.
Biorę Suareza i idę na ławkę, zacznijmy inną taktyką, ławeczka teraz, i tutaj się wbijamy. Aj, a pana Sona to jeszcze dzisiaj nie było.
Son dziewięć pięć. Czy Burns.
Teraz właśnie, no nie no, mamy tego Sona. No bardzo, mamy dzisiaj większe problemy z robieniem zgrania niż oceny. W sumie, chociaż mamy problemy z jednym i drugim, ale...
Zawsze coś nie tak.
Dobra, wiesz co? Mam Sona, więc biorę Ronaldo, ryzykuję tutaj. Oj nie, ale Messi, okej, okej.
Ale Messi, o.
Pod tego, pod tego Suareza jak najbardziej w porządku i jedziemy dalej. S P. Gerard Ikona. O, ciekawie, ciekawie.
O, ho, ho.
Ciężko będzie go zgrać, ale Brazylia, no może tu gdzieś coś tu będzie kiepsko.
W tą stronę.
Kiepści.
O, ho, ho.
O, Kimmich dziewięć sześć, witam serdecznie. Trzeba walczyć, Esio.
Patrzmy na to. Zobacz.
Ikona, ikona, dajcie ikonę.
A, a, Gerard.
Aj, Gerard Piqué.
Oj, oj, aj!
Dobra, biorę Jordi Albę. Plus sześć. I teraz ikona na bramce. Nie.
Wyklepiesz z tego.
Mam motywację, żeby to robić. dziewięćdziesiąt trzy ocena, osiemdziesiąt trzy zgrania. W ostatniej chwili będziemy świadkami niesamowitego draftu.
Rashford, ale kurczę, no tam już jest kandydat na jego pozycji, no ale trzeba brać pod ocenę chyba.
No ale trzeba brać. No panie, Rashforda masz nie weźmiesz? Nie.
Ocena nie spada, ocena nie spada, ale ktoś, ktoś pod zgranie, pod zgranie dajcie, a nie takie coś.
I jeszcze teraz spa... O. Hegazi.
Ale patrz, ocena dalej się trzyma, czyli to jest, to jest mocne sto dziewięćdziesiąt trzy.
Trzyma, no bo masz potężną pierwszą jedenastkę. Oj, oj, ała!
Oscar, idealnie pod tego Renato Augusto.
Jest tą oceną, halo!
sześć kart, zobaczmy, zgranie, zgranie.
Oj, Gignac.
Nie no, no ale co to jest? Dobra, Gignac pod ocenę. To zgranie.
Ale teraz ja wierzę w ciebie.
O!
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj!
Idealnie, witam. Witam pana Stevena. Na razie jedziemy. Odegaard.
Uuu, no i wejdzie dobrze.
Pod ocenę, pod ocenę.
Wejdzie dobrze.
No nie wiem, zobaczymy, jedziemy dalej.
Mega dużo da bramkarz.
Varane?
Varane! Oj, oj, oj.
Tylko czy on aż tak pomoże?
Siądzie, no jak? No Varane idealnie.
Mówisz?
No panie.
Cały czas brakuje czegoś, no nie? Tego bramkarza na swojej pozycji.
Bramkarz połączy.
Campbell!
Mm, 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 mm.
Znakomicie! To jest to, czego szukałem.
No idealnie.
Zabieramy pana Campbella.
I bramkarz obojętnie jaki siądzie zaraz.
Plus trzy.
Petita możesz jeszcze wrzucić tam za tego
Plus trzy. Petit Gerard i plus osiem. A jeszcze tutaj nawet Dawid zrobić tak.
Varana.
Zobaczmy, jak wygląda sytuacja przed ostatnim wyborem, bo tutaj w tym momencie ta kasa może cała przejechać do mnie. Wysoko oceniony bramkarz, proszę. Ikona najlepiej jeszcze, jakby była Ederson, ale jest Courtois.
Mm, Courtois.
Mamy dziewięćdziesiąt dwa oceny, mamy pełne zgranie. Chociaż, zobaczmy, zobaczmy.
Obojętnie kogo, no.
Smalling za Pujola i teraz Teraz proszę, ocena skocz. osiem, dziewięć, dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt trzy ocena, halo. Halo! Halo! Jak to? Jest! Jest dziewięćdziesiąt trzy. Tylko teraz...
Mm, to się, to się pocieszyłem. No co teraz?
No, no co, no wygląda na to, że możesz mi oddawać kasę, stary, no a już byłeś taki zadowolony.
<laughs> Nie ma, nie ma takiego tego glitchowania. To się nie liczy.
Ale tutaj jest niepokojąca sprawa, bo to za ocena się zredukowała z powrotem do tego, co było. I mamy za dziewięćdziesiąt dwa.
Dlaczego? Znowu się zglitchowało. Bez sensu. <laughs>
<laughs>
Że trener co popsuł? Nie, no niemożliwe, no jak?
Popsuł trener.
No ale jak trener popsuł? <laughs> Co tu jest grane?
Co się dzieje? Dobra, nie, wiesz jak zrobimy? Otworzymy po jednej paczce każdej. Liczymy jakby, wiesz, rundami. Czyli pierwsza runda po paczce za dwadzieścia pięć tysięcy. Zaczynasz, proszę bardzo. Nie, bo myślę, że każdy z was jest zadowolony, że chcemy to rozstrzygnąć, a nie, a nie robić jakiś remis.
Co mnie... Co mnie tu mota?
No ja bym wziąć swoją kasę, a ty swoją bez sensu.
Co mnie tu mota?
Dawaj, jedziemy. Pierwsza paczka, liczymy overall i co?
I kto?
I nikt! Pokaż mi swój overall.
osiem dwa, osiem dwa.
Pokaż overall, synu. Podaj wynik, synu. Eder siedemdziesiąt dziewięć, znakomicie. A więc tak, siedemdziesiąt dziewięć overall do przebicia, żeby zdobyć pierwszy punkt w rundach tutaj.
Gorzej nie może być.
Uwaga, czy się uda? No nie ma ekranów też, więc ja nie wiem.
Nie, ale będą ten, dobrze.
Nie no, musi być chyba osiemdziesiąt lub więcej, co? To niemożliwe by było.
osiemdziesiąt dwa.
To by jakieś najgorsze paczki w historii.
osiemdziesiąt, o.
osiemdziesiąt dwa kolary, dobrze. Jeden Zero. Uwaga!
Ikona niech tu wyleci.
Nie ma nic, niestety znowu po raz kolejny bez ekranów zabieram padzika.
Super! Super partia! Super partia!
Ale osiemdziesiąt dwa. Dobra, osiemdziesiąt dwa do przebicia.
No nie!
Dawać ekrany!
Nie!
Jedziemy, dojeżdżamy typa.
Nie! Nie takie były zasady.
Ej, dobra, bez ekranów, czyli chyba zdecyduje ostatnia paczka, wiesz?
Nie. O. Nie, też będziesz miał osiemdziesiąt trzy.
jeden jeden w rundach. Wszystko zdecyduje się w ostatniej paczce, także... Moi drodzy, paczka o dwa tysiące złotych.
Co tu jest grane? <laughs>
<laughs> Jeszcze nikt nigdy nie robił tak losowej rzeczy o tyle pieniędzy.
Moi drodzy, jesteście? Siedzicie?
Bo my już schodzimy na zawał.
Może w ciemno to powinien polecieć.
Są ekrany chyba niestety.
Uwaga.
Ło, nie!
Jest! Dobrze, dobrze.
Nie!
Eee, kurde.
Pjanić? Pjanić, osiem sześć, ale to i tak ciężko będzie przebić.
Ajajajaj, ale jeszcze się nie cieszę tak jakoś mocno, bo to...
Oj, ale ciężko. Walkout w tej paczce to nie jest łatwa sprawa, naprawdę. Ej, dobra, wiecie co mi się wydaje? Że ja to nawet nie trafię ekranów i... Co się stanie z tymi pieniędzmi? Są ekrany. Nie ma walkoutu. Więc niestety...
Haha! Tak miało być, tak jest! Ale mówiłem, na remis. Nie, no to nie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Adriana tysiąc, no i mój tysiąc, czyli razem dwa tysiące. I oto właśnie zagramy sobie u mnie drafta na dwa pady. I na dzisiaj to na razie dziękuję.
No niestety. Chcecie więcej odcinków? Łapka do góry, subskrybujcie kanał.
Zostawcie łapeczkę, moi drodzy, au, au, ty sobie, au.
Aj.
Adrian, no to co, zaproszę cię może na burgerka. <laughs> Tak, myślę.
Miło by było, miło by było.